Sprawdzimy teraz normalne pływanie karpika. Ustawiony jest na trzydzieści cztery procent swojej mocy. Teraz do nas wróci. A potem popłyniemy na setkę, tak? Spróbujemy, zobaczymy, jak to wygląda. trzydzieści cztery procent jest to wystarczająca moc naprawdę przy dyszach korta. Ta łódka sobie świetnie radzi, jest zwrotna w prawo, w lewo, w tył, w przód, jak tylko sobie zamarzycie. To jest setka. Niesamowita moc, prawdopodobnie nie będzie nigdy wykorzystana przez nikogo w czasie łowienia, ale jest to bardzo przydatna rzecz w momencie na przykład zabrnięcia łódki w jakieś trzciny, czy w jakąś tam roślinność, albo w momencie szybkiego, szybkiej potrzeby zawrotu, zawrócenia. Świetna sprawa, w tym momencie taka moc na pewno przebrnie przez każde gałęzie, krzaki. Także myślę, że może być to przydatne.